Cześć, witajcie w pierwszym odcinku zagrajmy w Pokemon Platinum Version. Z tej strony Silver, a jest to mój pierwszy odcinek na kanale. No, krótki wstęp, zaczynamy. Okej. Mm, teraz będzie gadka każdego z profesora, czyli witamy Cię w świecie profesorów. I tutaj widzimy profesora Rowana, wszyscy nazywają go profesorem Pokémon, tak jak jest zawsze. Nie potrzebujemy żadnego infa. Mm. Dobra, teraz wy nie wiem, czy będziecie widzieli ten dolny ekran. Wydaje mi się, że raczej nie. Właśnie będę nacisnąć na Pokebola. Wersja platynowa jest to mm, połączenie wersji Diamond and Pearl z regionu Sinnoh. Ok, mam do wyboru chłopaka czy dziewczynę. Dobra, my zagramy sobie chłopakiem. Tak. Chcę nasze imię. Mm. A, pa, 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 pa. Nie ma tak się pomylić przy imieniu. Dobra, tak jak zawsze. Silver. Mhm. Przepraszam, ale pewnie słyszycie moje krzesło. Nazwijmy go Barry, tak jak było w anime. Okej. Zaczynamy naszą przygodę. I jesteśmy pikselem. Jej! Tutaj coś o jakichś tam Pokemonach. Specjalny, był to specjalny program, zapytajcie profesora P, profesora Rowana. No. No, jakiś tam dziwaczny kanał. Takie Discovery czy coś. I pyk! Tarta, nieważne w którą stronę byście się ruszyli i tak wyjdzie. Barry, tu jesteś! Mm, hej, Silver, widziałeś w telewizji? Yy, że profesor Rowan studiuje Pokemony, prawda? Musi mieć mnóstwo Pokemonów. Zapytajmy się go, czy da nam jakiegoś. A. Aha. Yy, Barry się jara naszym nowym komputerem. Dobra, więc znajdźmy profesora Rowana, będę czekał na zewnątrz, jeśli się spóźnisz, to zapłacisz mi dziesięć milionów, tak. Barry jest taki trochę w gorącej wodzie kąpany. Nie, nie chciałem tego. Tu, tu, muzyczka jest tu fajna. Mamuśka. Yo, mami. Silver, Barry przed chwilą wyszedł. Eee, tego nie przetłumaczę, <laughs> sorry. Mój łamany angielski. Czy mamy apaszkę? Albo to jest szalik, nie wiem. Tak, Silver, nie wchodź do wysokiej trawy, są tam dzikie Pokemony, które mogą cię zaatakować. Jeśli nie masz Pokemona, to nie dasz rady, papa, kochani. No. Twin Leaf Town. Śnieg. To jest zawsze śnieg chyba. I idziemy do domu Barry'ego o tu. I tu. Tak, Barry zawsze na nas będzie wpadał. Nieważne gdzie.
Eee, a, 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 idzie do profesora Romana. Ale czegoś chyba zapomniał. Tia, o Jess, czegoś zapomniałem. Tia, no i mamy iść teraz do niego, nie? Ech, ciężkie to życie. To jest mamuśka Barry'ego. Zagadajmy z dupcią. Silver, szukasz Barry'ego. Poszedł na górę. A, że jest taki od dziecka chyba w ten sposób. No, nadpobudliwy troszkę. A, Bug, dziennik się teraz będzie tym jarał. Aha. Czeka nas na drodze i będziemy mu wisieli dziesięć milionów, jeśli się spóźnimy. Yeah. Nothing special. Tu, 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 ru, tu, tu, no. Boże, taka muzyka to jest wolna, dziwna. Idziemy, gdybyśmy wcześniej chcieli wyjść, to nie wiem, że potem koleś po lewej nam będzie blokował przejście. No ale widzicie, teraz już się nie stara. Droga dwieście jeden. Hmm, sporo. Sporo, dróg sporo. Yy, za wolno. Chcą iść do laboratorium profesora Romana i teraz yy, ten istny debil, przepraszam, że go tak określę, ale Barry jest jednak szurnięty, będzie chciał przebiec przez wysoką trawę, mając nadzieję, że żaden Pokémon nas nie zaatakuje. Yeah. Powodzenia. Mhm. Tutaj nam dalej mówię o to właśnie o tych, żebyśmy przebiegli. O, aha. Crazy. Zatrzymaj się! Ktoś krzyczy z daleka. Któż to może być? A to i tak, Pixel profesora Rowana. Tak nazywam go Pixelem. Nie macie przy sobie Pokemonów i chcecie iść wysoką trawę. Barry trzy kropki, trzy kropki. Profesor trzy kropki, trzy kropki, trzy kropki, trzy kropki. Hej Silver, ten stary koleś. To nie profesor Rowan? Co on tu robi? Trzy kropki, trzy kropki. Byłem zmęczony. A coś tam o poszukiwaniu Pokemona. <laughs> Nie wiem. Tu, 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 coś tam mówię na, na ochrzania po części. O. Czy naprawdę kocham Pokemony? Tak, nie wiedzieliście, ale szybko kliknąłem tak. Mm, ja też, też kocham bardzo Pokemony. No, jeszcze raz się pyta, czy kocha tego Pokemony. Może nas pytać tysiąc razy, ale my nie zmienimy odpowiedzi. Kochamy Pokemony. Prawda, Silver? No niby tak, bo jak powiemy nie, to oni to na nim coś tam powiedzą, że na serio? No weź. I musimy powiedzieć to tak. Niestety.
A, a, a. Barry chce, żebyśmy dostali Pokemony. Ale profesor ma trzy, miał trzy kropki. Nie tłumaczę tego słowo w słowo, bo tego będzie za dużo. Zresztą też nie przetłumaczę wszystkiego. Czego się chyba zgubił? Ej, idzie downo. No, no, patrzcie, no. Najlepsze imię świata. A, bo Rowan zapomniał te czuszki. No i dobrze. Dziękuję Downo, Dawnowi i każe nam zaraz... Aha, ona jest tym oburzona. No ale whatever. Oh, come on. Idź, otwórz teczkę z Pokemonami. Mm, I Barry mówi, żebyśmy my wybrali pierwsi. Okej. Tak więc wybieram Pokemona. Beast. Ha. Trzy Pokebale. Wybierz. Teraz tak, przedstawię każdego Pokemona. Turtwig, Pokemon typu trawiastego, ewoluuje bodajże na levelu osiemnastym w Grotla i trzydziestym drugim w Torterę. Tortera zyskuje podtyp ziemny. Tych leveli dokładnie nie pamiętam. Chimchar, Pokemon ognista małpka, ewoluuje w Monferno, a następnie w Infernape'a na osiemnastym i trzydziestym szóstym chyba jakoś tak. I Piplup, Pokemon Pingwin. Lol. Ewoluuje w Prinplapa, a potem w... The fuck! Zapomniałem. Ta! Grunt to zapomnieć ostatniej nazwy Pokemona. Eh, whatever. Hmm. Nie wiem, którego wybrać. Turtwiga trenowałem, Chimchara też, Piplapa niby też. Demet. Hmm. Tak myślę, co kto będzie najlepszy potem. O, Empoleon. Tak się, Empoleon, tak się nazywa. Maksymalna forma Piplapa. A, grunt to siedzieć parę minut i patrzeć, którego. Dobra, wybieram Piplapa. Tak, tak, chyba. Nie wiem, muszę pomyśleć. A, wybieram Piplapa. O, i zapomniałem powiedzieć, że Monferno zyskuje pod ewolucji, Chimchar po ewolucji zyskuje podtyp walczący. Może nauczyć się bardzo silnego ruchu mach, yy, mach cios, mach punch. Bardzo dobry ruch walczący. No ale trudno to tam, tak nawiasem mówiąc, tutaj Rowan mówi, że idzie do swojego laboratorium w Sandgem Town i żebyśmy się do niego odwiedzili. Profesorze, proszę na mnie poczekać. Yy, proszę mnie przepuścić. Ta, dawno. Yy, widziałeś to? Profesor Rowan jest naprawdę fajny. W telewizji wygląda na jakiegoś tam strasznego coś. U, Barry ma podjarę. Zgadujcie dlaczego.
Silver, mamy teraz Pokemony. Tylko jest teraz możemy jedną rzecz zrobić. Zgadzasz się? Jeśli zawsze chciałem to powiedzieć. Ten czas wreszcie nadszedł. Silver, wyzwam, wyzywam cię na walkę. Ty ja, takie zawsze. No okej. No i zobaczycie naszą walkę. Barry ma Turtwiga. No zawsze muszę tak mieć. Piplup. Pound. Zapounduje cię na śmierć. O Boże, Windrow. Zwiększy bodajże mu się defensywa, no właśnie. A ja mam Growla, zmniejszam mu atak. Fuck, i teraz on nie zwiększa swoją defensywę na maksa. To w sumie to ja mu zmniejszę w tym czasie atak. Tak, for fun. Ty, ja już widzę tą walkę. Już wiem, na czym ona będzie polegała. Ja mu zmniejszę atak tak, żeby mi robił prawie że nic. No co za menda. Wiem, że to bez sensu używanie tych growli, ale trudno. No na razie Piplup ma tylko ruch Pound i Growl. Turtwig właśnie Windrow i Tackle. O Boże, <laughs> no jeszcze bardziej. To chore. Ogólnie Windrow to jest ruch typu wodnego, jak dobrze pamiętam. Ojoj, spudłował, jaka szkoda. Fuck. Przechodzi do ataku, ale zadaje nam teraz też malutko. Ja, boska walka. Grunt to liczyć na kryta. Ale żebym ja mu kryta walnął. O Boże. Na tym to polega cała ta walka. On trochę za szybko mnie bije. Nie zdążę. Fuck! Nie zdążę go ubić. Ja mu zmniejszyłem atak, ale defensywę mam małą. On ma o wiele większą dzięki temu głupiemu zwiększeniu. On spudłował, jeszcze jakby kryt wszedł. Fuck! Wal się, Turtwig. Mógłbyś użyć Windrowa. <laughs> Grunt to przegrać na pier pierwszą walkę, nie? Ta! I to nie moja wina. Ten Turtwig był głupi. Aha, aha, wygrałem, wygrałem. No, coś tam gada. Że walki dają mnóstwo zabawy. Aha, czyli idziemy do domu, bo nasze Pokemony muszą odpocząć. Mamuśka nam robi kanapki. Mam nadzieję. Aha, raczej nie. E, co się stało, kochanie? Co ci się stało? Aha, mieliście szczęście. Ten, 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 ten. No, taka trochę na nas... Ma do nas wąty.
I teraz mówi, że możemy iść do Sandgem Town. I dostaliśmy parę running shoesów. To jest chyba w ogóle w tej generacji dostaje się running shoesy najszybciej. Najszybciej chyba w ogóle ze wszystkich możliwych. A niechcący na nią kliknąłem. Idź sobie. No wreszcie. Wolność. I możemy biec. Chociaż dużo to nie zmienia. Nie wiem, do Barry'ego trzeba iść? Chyba nie. No już tutaj czeka. Barry za szybko. O, o. Coś tam mówił. Aha. Niedaleko tutaj znajduje się jezioro, gdzie żyje jeden z trzech legendarnych Pokemonów duchów, takich duszków jakby. Są to um, Pokemony mądrości, waleczności i siły. Nie, mądrości, e, odwagi i siły. Na takie są. Ale myślę, że na tym skończymy już pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. I co tam więcej? Na razie i cześć!